No i sorry, jak ty już się pogodziłaś, a już myślisz o wyprowadzce i pokłóceniu, to jakie to jest wasze pogodzenie? Co, na 2 dni czy na 3? Daj już spokój, już skończyłam, już jest tak za późno, wszystko jest wysłane, miałam przy tym świadka, żeby nie było, że na jakieś czekoladki może jeszcze kurwa wzięłam. Tam jeszcze było mało na ten dług, ale już nie mówię nic. Jeżeli on tak ci już tam dopowiada, no to on wie, jeżeli spowodowałaś wypadek, to teraz mam co miesiąc ubezpieczenie samochodu wyżej, no nie, biorą. I już tego też ci nawet nie liczę. Ja mam przez to wyższe ubezpieczenie, to chyba on o tym wie. I ja mam w euro, nie w złotówkach jak wy. Więc proszę cię, zostawmy lepiej ten temat, a naprawdę jeszcze dużo rzeczy się dowiedziałam, no nie? Co ci mówi Warszawa, strony? Powiedzieć ci? Lepiej mnie nie prowokuj. O, dziecko, jestem w szoku. Tylko to mogę powiedzieć.
Że ona była tylko dobra Sandra i jak coś tam za wakacje zapłacić, przyjechać zakupy zrobić. To ta kurwa biedna Sandra, która nie ma pieniędzy, swoją drogą na czynsz i płacze z tego powodu, jak miliony Polaków 3000 zł zarabia, to ona sponsorowała matkę i jak się potem jak się skończył ten sponsoring, to matka się
My ją sponsorowaliśmy, do tego czasu, kiedy ją sponsorowaliśmy, dawaliśmy, płaciliśmy za mieszkanie, pożyczaliśmy ogromne pieniądze, zostawaliśmy wielokrotnie okradani, było zajebiście, Sandra była super. Mówiłem, odbij od tego, nie jest ona twoją utrzymanką. I od tej pory, kiedy Sandra nie płaci za mieszkanie, stała się dla niej już nie córką.
Ale jaki sponsoring, skąd, jak przed chwilą nie miała pieniędzy i oskarżała matkę, że jej nie pomaga.
Tak, tak musiało być, żebyś się wreszcie za pracę wzięła i te swoje długi spłacała. Bo nawet jak w Płocku spłaciłaś dług, to powiedziałaś właśnie temu swojemu, że to ja wzięłam i spłaciłam dług, co ja tu nikomu nie jestem winna. To ty spłacałaś dług, też go oszukałaś, nie powiedziałaś. Lepiej mnie nie prowokuj, bo dużo rzeczy chyba ten twój nie wie. My już załatwiliśmy, dług jest spłacony, rzeczy weźmiesz i jest wszystko załatwione. I ja nie chcę nic już słyszeć. I daj wam Boże, mnie nie opuszczaj. Życzę ci jak najlepiej, uwierz. Ty chciałam ci oddać, to już 1,5 roku temu słyszałam, na raty, mieliście wysyłać, wysyłałam ci te papiery, żebyś się mu pokazała. Przecież ja nie oszukuję, to jest wszystko na piśmie i już koniec. Nie przekomarzajmy się, proszę, już jest, chociaż mam spokój, ty też masz spokój, pójdziesz sobie do pracy i sobie odrobisz, a potrafisz, bo naprawdę dużo wiem. Przez te 2-3 dni, oj dziecko.
I oczywiście to słynne zdanie, że ona wyszła teraz właśnie na ludzi, Denis ją wziął z patologii.
Ja po prostu mogę powiedzieć szczerze, że wyciągnąłem Sandrę z patologii, nie?